No i tak nam się żyje w tej naszej Polsce. Od rozczarowania do rozczarowania. Kolejny wielki antysystemowiec Mentzen, który zbudował swoje poparcie na krytyce obecnego rządu. Jak tylko nadarzyła mu się jakaś okazja, żeby się z nimi dogadać, od razu z niej skorzystał. Na naszych oczach marnotrawi zgromadzone poparcie i traci szansę na trwałe odsunięcie od władzy obecnego układu POPiS i staje się ich przystawką. Bo po co na niego głosować, jak po wszystkim i tak pójdzie się z nimi układać? Zamiast przewracać stolik, staje się ich kolejnym bezpiecznikiem i kelnerem, który już serwuje im piwo i to nie tylko w przenośni, ale i dosłownie. Z punktu widzenia koalicji rządzącej, cytując za ich politykiem, co szkodzi im obiecać? A nawet jeśli zrealizują jakiś postulat, to i tak zrekompensują to sobie w taki czy inny sposób i Polska i Polacy przegrają po raz kolejny. Nie potrzebujemy takich polityków jak Mentzen, głośnych i opowiadających, co to nie oni na własnych wiecach wyborczych, a jak przychodzi co do czego, to grzecznych i usłużnych wobec obecnej partii rządzącej. Tacy ludzie nie zmienią nic na korzyść dla naszego kraju, a zgromadzone poparcie przehandlują na własne korzyści.